Wszystko w temacie.
A dziś gościem w studiu Radia eM Kielce jest pani doktor Agnieszka Zaręba, politolog. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Pani doktor, zaskoczyły panią wyniki wczorajsze?
Tak, zaskoczyły mnie. Zaskoczył mnie bardzo wysoki wynik Grzegorza Brauna. To jest dla mnie spore zaskoczenie, że akurat taki polityk zyskał tak ogromną popularność, na co wcześniej sondaże nie wskazywały. I druga rzecz, która też mnie mocno zaskoczyła, może nie, nie mocno zaskoczyła, trochę, trochę ucieszyła, to jest jednak bardzo wysoka frekwencja wyborcza w ogóle, ale też bardzo duża frekwencja wyborcza w najmłodszej grupie wyborców.
Mhm. Nie pamiętam już, kto to powiedział, ale któryś z polityków Platformy Obywatelskiej przed wyborami powiedział, że jeżeli ta różnica pomiędzy Rafałem Trzaskowskim a Karolem Nawrockim będzie mniejsza niż cztery punkty procentowe, to będzie bardzo ciężko wygrać. Pani się z tym zgadza, że to są dobre wyniki dla PiSu?
Tak, to jest, to jest dobry wynik, taki wyjściowy. No oczywiście całkowitą katastrofą byłoby, jeśli Karol Nawrocki miałby wyższe tutaj notowania. Natomiast rzeczywiście w tym momencie, biorąc pod uwagę jeszcze dodatkowe, dodatkowe jakby wyniki, jeśli chodzi o pozostałych kandydatów, to faktycznie przed Platformą Obywatelską w tej chwili jest bardzo trudne zadanie.
Ale wydaje się, że ten obóz rządowy, tak go nazwijmy, czyli Lewica, Trzecia Droga, P S L też, Platforma Obywatelska, potrafi się bardziej zmobilizować do popierania tego jednego kandydata, a jednak po tej stronie, nazwijmy ją prawicową, prawicową, to nie słychać specjalnie jakiejś takiej chęci do tego, żeby otwarcie poprzeć Karola Nawrockiego.
Tu mamy w zasadzie kilka takich czynników. Po pierwsze, faktycznie strona rządowa no jakby funkcjonuje w tej chwili jako koalicja i trudno, żeby tutaj się nie popierano. Z drugiej strony faktycznie wyborca ten koalicyjny, nazwijmy go takim wyborcą właśnie prodemokratycznym i takim wyborcą bardziej otwartym na Europę, to są rzeczywiście też ludzie, których łatwiej jest zmobilizować i myślę, że ta frekwencja wśród tych wyborców będzie bardzo wysoka, jeśli chodzi o drugą turę.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o kandydata Prawa i Sprawiedliwości, to gdzieś jest cały czas pokłosie takiej, takiej niemożności wejścia w koalicję, jeśli chodzi o Prawo i Sprawiedliwość.
Mhm.
Dlatego, że ten brak takiego koalicyjnego partnera albo jakikolwiek koalicyjny partner Prawa i Sprawiedliwości, no niestety często kończył źle.
Mhm.
Mówiło się bardzo często o tych przystawkach, które były jedzone i tak dalej. No i rzeczywiście Prawo i Sprawiedliwość, które jest taką bardzo jednolitą, mocną wodzowską partią, no ona sobie nie pozwala na jakiekolwiek rysy na monolicie i to powoduje, że rzeczywiście bardzo trudno być w koalicji z Prawem i Sprawiedliwością.
Ja wiem, że te punkty procentowe się nie sumują finalnie. Na dzisiaj, gdyby to wszystko dodać, to rzeczywiście, gdyby głosy z Brauna, z Mentzena przeszły na Karola Nawrockiego, to prawdopodobnie wygrałby te wybory, jeżeli tak by się to sumowało, ale wiadomo, niektórzy nie pójdą na wybory, niektórzy nie poszli na pierwszą turę, pójdą na drugą turę. Komu będzie trudniej? Bo wydaje się, że trudniej chyba będzie Rafałowi Trzaskowskiemu wykonać ten nieprzyjemny szpagat, żeby z jednej strony przyciągnąć do siebie ludzi, którzy głosowali na panią Biejat czy pana Zandberga, a uszknąć też coś z tego tortu mentzenowskiego.
Z tego tortu mentzenowskiego może nastąpić taka sytuacja, ja wiem, że tu w tym momencie nie wszyscy się ze mną zgodzą, ale ja mam takie wrażenie, że tam jednak jest sporo takich wyborców wolnościowych, czyli nie takich narodowych, nazwijmy to, który, którzy moim zdaniem w dużej mierze też są wyborcami Grzegorza Brauna, ale to są tacy ludzie, którzy chcieliby widzieć niskie podatki, chcieliby widzieć faktyczny wolny rynek.
Mhm.
I myślę, że tutaj Sławomir Mentzen sporą grupę tych osób rzeczywiście zagospodarował. Więc to są też ludzie, którzy są przeciwnikami polityki gospodarczej Prawa i Sprawiedliwości, tego osławionego ładu, który niestety spowodował więcej zamieszania wśród przedsiębiorców. Do tej pory zbieramy pokłosie tej ustawy. Więc mam wrażenie, że być może niektórzy z nich faktycznie w tym układzie takim już typowo dwu, dwuosobowym mogą zdecydować się poprzeć Rafała Trzaskowskiego, chociaż rzeczywiście to, co pan redaktor powiedział, jest to mocno karkołomne.
Z drugiej strony może Rafałowi Trzaskowskiemu wystarczy, żeby część tych wyborców nie poszła na wybory.
To też jest bardzo prawdopodobne, bo rzeczywiście wydaje mi się, że wyborcy Sławomira Mentzena czy wyborcy Grzegorza Brauna w tym swoim niezadowoleniu mogą po prostu nie pójść do drugiej tury, bo rzeczywiście dla nich bardzo ciężko znaleźć kogoś, kto, jak to powiedział pan prezydent Kwaśniewski, kogo mogliby poprzeć w tym momencie już tylko rozsądkiem, a nie sercem.
Mhm.
Natomiast ci, którzy w pierwszej turze głosowali sercem, i tutaj mówimy właśnie chociażby o Lewicy, czy mówimy o Trzeciej Drodze, no dla nich dużo prościej będzie jednak pójść w kwestię rozsądku i zagłosować na Rafała Trzaskowskiego.
Prawo i Sprawiedliwość po tych wyborach, po tej pierwszej turze na pewno jest zadowolony z wyniku. Trochę mniej pewnie w sztabie Koalicji Obywatelskiej, ale oni jeszcze walczą o prezydenturę. Mamy Mentzena i Brauna, którzy na pewno są bardzo zadowoleni z tych wyników. Na lewicy myślę, że Adrian Zandberg również jest zadowolony. Wydaje się, że największym przegranym całej tej historii jest Szymon Hołownia.
To prawda i myślę, że nawet zachowanie pana Szymona Hołowni, który zazwyczaj jest otwarty dla dziennikarzy, to jednak po ogłoszeniu tych wyników wyboru nie miał chęci rozmawiania z dziennikarzami. Wydaje mi się, że to widać bardzo, ale to mamy też taką sytuację, gdzie praktycznie Szymon Hołownia prowadził sam tę kampanię wyborczą, praktycznie Polskie Stronnictwo Ludowe gdzieś go zostawiło.
To nie była wspólna kampania zdecydowanie i mam takie wrażenie, że trochę Polskie Stronnictwo Ludowe tak się przyczaiło i czeka, co będzie działo się dalej.
Mhm.
Natomiast to jest niewątpliwie no, klęska tego projektu i teraz zobaczymy, czy się w ogóle uda ten projekt utrzymać. Pomimo że w tej chwili oczywiście przywódcy i Polskiego Stronnictwa Ludowego i z tego, co słyszałam, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt ten projekt chcą nadal utrzymywać, ale moim zdaniem to jest to dość sztuczne. No i pewnie za jakiś czas usłyszymy, że to się rozpada. Natomiast póki co też pamiętajmy, że obie te, oba te ugrupowania mają swoje interesy, jeżeli chodzi o pozostanie w rządzie. Więc jednak pozostanie w rządzie może być w tej sytuacji priorytetem.
Druga tura będzie na żyletki? Może zadecydować jak pięć lat temu te dwieście tysięcy głosów?
Myślę, że tak. Myślę, że tak, że to będzie bardzo y, trudne, karkołomne i myślę, że wbrew pozorom obaj kandydaci y, będą musieli się mocno zmobilizować. I również pamiętajmy, ta druga tura moim zdaniem powinna być bardzo mocno mobilizacyjna. No i teraz pytanie, która strona tej sceny politycznej bardziej zmobilizuje swoich wyborców?
Będziemy to obserwować i zachęcamy przede wszystkim do głosowania. Gościem w studiu Radia eM była pani doktor Agnieszka Zaręba, politolog. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Wszystko w temacie.